Jak wrażenia? Jak VIP Golden Mexico, nasze biuro spełniło tutaj wasze oczekiwania co do tej pielgrzymki? Proszę.
Przecudnie, ja jestem ogromnie zadowolony i, że tak powiem, w niebo wzięty. Samo to, że byłem tutaj u Matki Bożej z Guadalupe, to było najważniejsze dla mnie motywem tej pielgrzymki i celem tutaj przyjazdu. A biuro spisało się na ocenę celującą, bym powiedział. A myślę, że wszyscy pielgrzymi mogą to samo powiedzieć, aczkolwiek ja nie chcę generalizować, mówię sam za siebie. No myślę, że oni podzielają moje zdanie. Przemiła atmosfera, bardzo rodzinna od pierwszego dnia, zaufanie, troska jeden o drugiego. Przede wszystkim duch modlitwy, który na pielgrzymce panował i w żaden sposób nie był jakoś ze strony organizatorów blokowany, wręcz przeciwnie. Organizatorzy przepięknie się włączali w modlitwę, w Eucharystię każdego dnia, w rozważania w samochodzie, kiedy przemieszczaliśmy się z punktu A do punktu B. No, na pewno człowiek by chciał zostać trochę dłużej.
Biuro wywiązało się ze swoich zobowiązań?
No ja myślę, że nawet ponad oczekiwania. Tak jak mówię, ja przyjechałem tutaj z takim podejściem pielgrzymem, a więc warunki mogły być nawet uboższe, a były dla mnie luksusowe, także ja jestem naprawdę zadowolony.
I czekałem bardzo długo, żeby być właśnie w Guadalupie i złożyć hołd Matce Bożej. Byłem w wielu sanktuariach świata, ale to, co tu zobaczyłem i przeżyłem, zostawiło na mnie i myślę, że długo pozostanie w sercu takie niezatarte przeżycia, które z pewnością będą odżywały. Cieszę się, że właśnie mogłem być w tej grupie z Chicago, jak również być obsługiwanym przez Polskie Biuro Turystyczne, które troszczy się bardzo o polskich pielgrzymów, zapewnia im jak najlepsze warunki, okazując życzliwość, serdeczność i troskę w każdej sprawie. Bardzo dobrze.
To dziękujemy ślicznie i mamy nadzieję, że ksiądz kiedyś do nas jeszcze wróci z jakąś inną grupą pielgrzymkową.
Jeżeli Pan Bóg pozwoli, chętnie wrócę.